Dziękuję za udzielenie głosu. Pozwolicie Państwo, że odczytam, będzie łatwiej. Szanowni Państwo, czuję się w obowiązku wygłosić oświadczenie, dlatego też chciałbym się odnieść do obserwowanych od, od kilku dni wzrastających liczb tak zwanej fali pozytywnych testów na obecność COVID dziewiętnaście. Testy P C R oparte są na metodzie replikacji kodu genetycznego D N A R N A wynalezionej przez naukowca Kelly Malisa, który sam stwierdził, cytuję: metoda P C R nie może być metodą diagnostyczną. Polega ona na replikacji pobranego materiału z nosa czy z gardła. Zostają wyodrębnione genetyczne cząstki R N A i one są replikowane, namnażane w kolejnych cyklach w postępie geometrycznym aż do momentu, kiedy mogą być zauważane i wtedy są badane jako cząstki diagnostyczne. Sam Kelly Malis stwierdził, że powyżej trzydziestej piątej replikacji dane dostarczane przez metodę P C R są już z naukowego punktu widzenia niewiarygodne. Tymczasem jesteśmy badani przez testy, które replikacje mają czterdziestopiątokrotną. Naukowcy twierdzą, że każda kolejna replikacja zwiększa prawdopodobieństwo pozytywnego testu P C R. To by tłumaczyło sytuację, jak to słyszymy, bezobjawowego przechodzenia COVID dziewiętnaście. Tak naprawdę osoba taka jest zdrowa, tylko wskazanie testu jest fałszywe, a jej wynik ląduje w statystykach. Zastanówmy się, gdybyśmy tak na przykład grypę przechodzili bezobjawowo, nikt by tego nawet nie odnotował, nie zauważył, nie sięgnęlibyśmy nawet po żaden lek. Przykład z życia. Dnia dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sanatorium w Ustroniu, jak napisał jeden z naszych regionalnych tygodników, wśród osób starszych wyszło sześć pozytywnych testów, z czego tylko jedna osoba miała objawy grypopodobne. Pozostałe pięć osób nie miało żadnych objawów, ani świadomości, że są tak zwani pozytywni. Więc albo tak wspaniale ich organizm radził sobie z COVID dziewiętnaście, albo co bardziej prawdopodobne, były to po prostu osoby zdrowe, tylko właśnie test wskazał fałszywy wynik. Szanowni Państwo, być może na tej sali, wśród nas, mimo że jesteśmy i wyglądamy na raczej zdrowych, nie wiadomo, ile tych testów P C R wyszłoby pozytywnie. Byłby to być może szok dla niektórych z nas. Pytanie, co z psychicznego punktu widzenia dzieje się z człowiekiem, który usłyszy nagle, pomimo dobrego samopoczucia, że ma pozytywny wynik testu na obecność COVID dziewiętnaście? Załamanie, frustracja, wyszukiwanie u siebie objawów. Jeśli więc sam wynalazca testów P C R uważa, że nie mogą być one metodą diagnostyczną do badania COVID dziewiętnaście, bo sa-, bo zafałszowują liczbę faktycznych zarażeń, to dlaczego je stosujemy? Dlaczego opieramy na nich kierunek naszych działań? Zamykanie bądź otwieranie szkół, całej gospodarki, posyłanie ludzi na kwarantannę, et cetera.
Dlaczego nie wpisać choroby COVID dziewiętnaście do spisu chorób takich jak grypa, angina, zapalenie oskrzeli, ogłosić koniec pandemii i udoskonalać metody leczenia osób faktycznie potrzebujących hospitalizacji za pomocą lekarstw? Dlaczego nie wysłuchać, a nie zagłuszać i straszyć utratą licencji lekarzy, którzy w swej praktyce, nie w teorii, stosując dostępne leki, osiągnęli i osiągają choćby niewielkie sukcesy i radzą sobie z chorobą COVID dziewiętnaście i którzy wyleczyli wielu ludzi. Ich głosy są zagłuszane. Przecież pozostałe wymieniane wcześniej choroby, jak na przykład grypa, również powodują skutki uboczne, zgony, a ludzkość sobie mimo wszystko z nimi radzi. Tym bardziej, że przez trwający stan pandemii COVID dziewiętnaście leczenie innych schorzeń i chorób cywilizacyjnych jest ograniczone, bo skupiamy się na walce z pandemią. Przypominam, że nadal ludzkość choruje na różnego rodzaju nowotwory, choroby układu krążenia, układu nerwowego i inne. Szanowni Państwo, w latach poprzedzających pandemię najczęściej miesiące jesienne, czyli wrzesień, listopad oraz miesiące luty, kwiecień, czyli przesilenia odpowiednio letnio-jesienne i zimowo-wiosenne, cechowały się większą liczbą zachorowań, a także zgonów z tytułu powikłań pogrypowych, poanginowych, et cetera. W efekcie czego na przykład więcej zachorowań wśród dzieci w żłobkach, przedszkolach i szkołach, czy nawet zgonów, szczególnie wśród ludzi starszych, osłabionych innymi przewlekłymi chorobami, związanymi przede wszystkim z układem krążenia i układem oddechowym. Prawdopodobnie więc ogłoszona zostanie kolejna fala w okolicach lutego i wcale nie trzeba mieć do tego szklanej kuli, żeby to przewidzieć. Znaczna większość mediów powoduje psychozę, podając liczbę pozytywnych testów jako liczbę zakażonych. Ja rozumiem, że podawanie szokujących informacji zwiększa poczytność, obecnie nazywa się to klikalność czy liczbę wyświetleń, ale myślę, że w naszym wspólnym interesie jest wracanie do normalności, a nie dołowanie ludzi wzrostem cyfr, które o niczym konkretnym nie świadczą. Ilu ludzi zostało skierowanych do szpitala na oddział faktycznie chorych lub na kwarantannę tylko dlatego, że komuś wyszedł pozytywnie test, który nie powinien być używany jako narzędzie diagnostyczne. Ile osób, mając zwykłą grypę lub przeziębienie, zostało przez fałszywe wskazanie testu P C R zaliczonych do osób zakażonych COVID dziewiętnaście? Przecież ta psychoza unieszczęśliwi i zabije więcej ludzi niż pandemia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę o złożenie na piśmie oświadczenia.